Z czym musisz się liczyć, wchodząc w związek ze skorpionem? Bardzo fajny temat. Można tutaj wymienić pewną listę, ale żeby było króciutko, z pewnym poziomem inwigilacji. Skorpiony są dosyć takie, są skryte, ale są też w pewnym sensie bezpośrednie. Są skryte przed osobami na zewnątrz, natomiast w związku z partnerem odkrywają po prostu dużą część siebie. I ten element kontroli, inwigilacji, takiej po prostu podejrzliwości jest naturalny w świecie skorpiona. Czasami partnerowi to schlebia, że skorpion jest taki zaborczy, a czasami jest to po prostu nie do zniesienia i skorpiony przejawiają to z różnym poziomem po prostu intensywności. Warto to wiedzieć, <laughs> jeżeli taki związek jest rozważany. Skorpion potrzebuje bliskości fizycznej. Jeżeli tworzy z kimś relację miłosną, to jest bardzo ważna sfera dla skorpiona i w ten sposób może się ta relacja pogłębiać. Jest to istotne. Skorpiony często są zaborcze, zazdrosne. W innym miejscu powiedziałam, dlaczego taka jest energetyka tego znaku. Lubią przekraczać granice, lubią rzeczy, które są takie trochę zakazane. Tak, w związku ze skorpionem trzeba być szczerym. Skorpiony widzą, czy jest uczciwie, czy jest szczerze. Wymagają całkowitego oddania, czyli że jest tylko on albo tylko ona i nikt więcej. Chętnie poznam Wasze obserwacje i też doświadczenia skorpionów. Jak Wy na to patrzycie? Ja nie jestem skorpionem, ale mam tam 4 planety, w tym Księżyc i Marsa, oprócz tego Saturna z Plutonem, więc jest tam taki starter pack u mnie w Skorpionie i inne punkty w horoskopu też ten znak mocno akcentują. Skorpion słoneczny może też postrzegać to troszeczkę inaczej, więc zachęcam do podzielenia się własnymi odczuciami i też jeżeli znacie skorpiony, albo byliście w związku lub jesteście w związku ze skorpionami, to czy one są takie?